Jaki blok nie generuje się naturalnie? Znajdź blokowego impostora. Akurat pierwsze, co możemy zrobić, to wykreślić sobie blok lapisu. On pojawia się w jednym ze statów w Pillager Outpost. W Woodland Mansion on się pojawia. Drugi jest blok diamentu, który pojawia się rzadziej niż, no dłużej niż ten blok diamentu. No, też pojawia się najrzadziej w Woodland Mansion. Blok no, mamy. Można go znaleźć na każdych biomach w Netherze. Blok redstone. Nie wiem gdzie, ale wiem, że się generuje. Blok złoty bastionach, a to jest nasz blokowy impostor. No spójrzcie, on nigdzie się nie generuje. Czy to przypadkiem czegoś nie przypomina? Bo mi nie. Nie, nic ciekawego.